Zadanie dwudzieste ósme. Średnia arytmetyczna trzech liczb A B C jest równa dziewięć. Jeśli średnia arytmetyczna A B C jest równa dziewięć, to możemy zapisać, że A dodać B dodać C podzielić na trzy równa się dziewięć. Oni nas pytają, jaka jest średnia arytmetyczna sześciu liczb, czyli A plus A plus B plus B plus C plus C. W tym przypadku mamy sześć liczb, czyli musimy to podzielić na sześć. Ile to się równa? No zobaczmy, na górze mamy dwa a, dodać dwa b, dodać dwa c, podzielić na sześć. Dwójkę mogę wyciągnąć przed nawias, czyli mam dwa, a dodać b dodać c, podzielić na sześć, to mi się skróci, jest trzy, czyli to wyni-, to jest równe a plus b plus c podzielić na trzy, a my przecież wiemy z założeń, że jest to dziewięć i jest to odpowiedź A.